Z Ewangelii według świętego Mateusza. Trzciny nadłamanej nie złamie. Obraz nadłamanej trzciny to jest obraz człowieka, który przeżył coś tragicznego, coś bardzo trudnego. Człowieka, który chyli się ku upadkowi, któremu bardzo niewiele brakuje do śmierci. I o Mesjaszu mówi dzisiaj Pismo Święte, że gdy taką trzcinę nadłama- nadłamaną zobaczy, trzcinę, która przecież zwykle jest bardzo giętka, a jednak mimo tej elastyczności jest nadłamana, to nie tylko jej nie złamie do końca, ale nawet uleczy, uratuje, wyprostuje. Bracie i siostro, nie wiem, jaki jest stan twój na dzisiaj, w jakim momencie swojego życia jesteś, ale podejrzewam, że wielu z nas jest jak nadłamana trzcina. Przeżywa głęboko coś bardzo trudnego. Nie lękaj się, przychodzi Bóg i nie tylko cię nie zdepcze, On cię podniesie i wyleczy. Do zobaczenia jutro.